Robert Hugh Benson, Pan świata, odcinek dziewiętnasty, ciąg dalszy rozdziału pierwszego Księgi drugiej, Spotkanie. Bo co do niej samej, to napełniała ją błogość nadzwyczajna. Nawet śmierć nie wydawała się jej już straszną, bo czyż śmierć nie była pochłonięciem przez zwycięstwo? Tu porównywała samolubny indywidualizm chrześcijan, którzy płakali i cofali się przed śmiercią lub w najlepszym razie myśleli o niej jako wrotach do własnego życia nieśmiertelnego, ze swobodnym altruizmem wyznawców nowych, którzy nie żądali nic więcej, aby człowiek żył i rozwijał się oraz aby duch świata triumfował i objawiał się stale, gdy tymczasem oni, jednostki, zadawalali się cofnięciem do zbiornika energii, z którego czerpali życie. Pod wpływem takiego zapatrywania zgodziłaby się w chwili obecnej na cierpienia wszelkie, stanęłaby radośnie oko w oko ze śmiercią i ze współczuciem myślała o chorej staruszce, bo czyż nie jest to pożałowania godnem, aby śmierć nie zniewoliła jej do zrozumienia samej siebie i rzeczywistości? Znajdowała się w cichym odmęcie upojenia, sprawiającym wrażenie takie, jakby nareszcie ciężka zasłona zmysłowa usunęła się jej sprzed oczu, ukazując piękną, wieczną krainę bez cienia, krainę pokoju, gdzie lew leżał spokojnie obok owieczki, a lampart obok dzieciątka. Nie będzie już wojny, krwawe to widmo zmarło, a z nim razem lęgowisko zła rozmnażającego się w jego cieniu, przesądy, zatargi, terror, nierzeczywistość. Bałwany zburzono i wybiegły z nich szczury. Jehowa padł, a błędnooki marzyciel z Galilei leży w grobie. Skończyło się królowanie księży. Na ich miejscu stanęła dziwna, spokojna postać o potędze niezmożonej i czułości niewyczerpanej. Ten, którego widziała, Syn Człowieczy, Zbawiciel świata, jak nazywała go obecnie, nie był postacią niepojętą, półbogiem, półczłowiekiem, mającym pretensje do natury boskiej i ludzkiej, a nie posiadającym żadnej. Nie był owym kuszonym bez potrzeby zwycięzcą bez zasługi.
Nie, mogła śmiało iść śladem jego naprawdę Boga i człowieka w jednej osobie. Boga, bo był ludzkim, człowieka, bo był tak boskim. Wieczora tego nie nagabywała już więcej staruszki. Zajrzała tylko do sypialnego jej pokoju i zastała ją śpiącą. Zmarszczona ręka leżała wciąż na kołdrze, ściskając niedorzeczny sznurek z paciorkami. Mabel zbliżyła się na palcach do łóżka i spróbowała odebrać śpiącej paciorki, lecz pomarszczone palce ścisnęły się jeszcze mocniej, a z ust na pół otwartych wyrwał się jęk słaby. Och, pomyślała Mabel, jakże to pożałowania godne, jakże to smutne, że dusza ma ulecieć w takie ciemności, niechętna do uczynienia najwyższego, najszlachetniejszego ustępstwa, złożenia życia, ponieważ życie samo domaga się tego. Westchnąwszy, udała się do swego pokoju. Zegary wydzwoniły trzecią i szary świt kładł się już na murach, gdy pielęgniarka spędzająca zwykle noc przy staruszce obudziła Mabel słowami: niech pani wstanie natychmiast, pani Brandt umiera. Oliver przybył do domu o szóstej i udał się wprost do pokoju matki. Wszystko jednak było już skończone. Pokój napełniało światło poranne i powietrze czyste, a gdzieś z ogródka dolatywał świergot ptactwa. U łóżka klęczała Mabel, trzymając rękę zmarłej i ukrywszy głowę na jej łonie. Twarz staruszki zdawała mu się spokojniejszą niż kiedykolwiek, na ustach jej igrał uśmiech. Poczekawszy chwilę, aby ustąpił kurcz ściskający mu gardło, dotknął ramienia żony. Kiedy? Spytał. Mabel podniosła głowę. Ach, to ty, Oliverze, szepnęła. Godzinę temu. Patrz. Puściła rękę zmarłej i Oliver ujrzał ściśnięty w niej różaniec. Snać w agonii śmiertelnej pękł sznurek, jeden bowiem paciorek stoczył się i leżał obok ręki. Uczyniłam, co mogłam, opowiadała płacząc Mabel, ale nie chciała słuchać i wciąż wzywała księdza, dopóki tylko mogła mówić.
Oliver ukląkł obok żony, schylił się i z oczyma łez pełnymi ucałował różaniec. Dobrze, dobrze, mówił, zostawmy to w spokoju. Nie odebrałbym jej tego za nic w świecie. Wszak była to jej zabawka, nieprawdaż? Mabel spojrzała na niego zdumiona. Dlaczegoż, odparł na to spojrzenie, nie mamy być wspaniałomyślni? Wszak cały świat do nas nareszcie należy. A ona? Ona nic nie straciła. Dla niej zmiana ta nadeszła za późno. Robiłam, co mogłam, tłumaczyła się Mabel. Wierzę, kochanie, i dobrześ zrobiła. Matka jednak była już za stara i nie mogła zrozumieć tego. Przez chwilę milczeli oboje. Zastosowałaś eutanazję? Spytał nagle z pewną czułością w głosie. Tak, odparła w chwili, gdy rozpoczęła się agonia. Opierała się trochę temu, lecz wiedziałam, że byłbyś to samo uczynił. Z godzinę jeszcze rozmawiali w ogrodzie i Oliver opowiedział jej przez ten czas wszystko, co zaszło w parlamencie. Jak się okazało, Felsenberg odmówił przyjęcia ofiarowanego sobie stanowiska. Proponowaliśmy, opowiadał Oliver, że stworzymy dla niego urząd specjalny. Miał otrzymać nazwę konsultora. Przed dwiema wszelako godzinami nadesłał odpowiedź, że nie zgadza się na to. Nie mogę ci powiedzieć, gdzie znajduje się obecnie. Zdaje się jednak, iż niebawem powróci do Ameryki. Nie zostawi nas wszelako na pastwę losu. Właśnie opracowaliśmy program, który będzie mu przesłany niebawem. Tak, opracowaliśmy go jednomyślnie. A co obejmuje program? Tyczy się swobód osobistych, praw biedaków i handlu. Nie mogę powiedzieć ci więcej. On sam poddał myśl opracowania tych punktów. Nie jestem wszelako pewny, czy zdołaliśmy go już pojąć. Ależ, mój drogi, było to coś nadzwyczajnego. Nie widziałem nic podobnego, jak żyję. Treść programu nie wywołała prawie zupełnie rozpraw.
Czy ludzie pojmują doniosłość chwili? Tak sądzę. Musimy jednakże strzec się reakcji. Powiadają, że katolicy mogą znaleźć się w niebezpieczeństwie. W sprawie tej pojawił się artykuł w dzisiejszym wydaniu porannym dziennika Era. Przysłano nam odbitki jego dla sankcji. Proponuje on zarządzenie środków celem roztoczenia opieki nad katolikami. Mabel uśmiechnęła się. Dziwna to, rzekła, ironia losu, ale i oni posiadają prawo do istnienia. O ile zaś mają prawo do udziału w rządach, to sprawa inna i zapewne będzie musiała być rozstrzygnięta w ciągu tygodni najbliższych. Opowiedz mi co jeszcze o nim. Właściwie nie mam już nic więcej do opowiedzenia. Nie wiemy nic ponad to, że on jest obecnie mocarzem najwyższym świata. We Francji panuje wrzenie, ofiarowano mu tam dyktaturę, ale także odmówił. Niemcy zwróciły się do niego z propozycją podobną do naszej. Włochy proponowały również dyktaturę z tytułem trybuna wieczystego. Ameryka nic jeszcze nie uczyniła, a w Hiszpanii zdania są podzielone. A wschód? Cesarz przysłał mu podziękowanie. Oto wszystko. Mabel odetchnęła głęboko i stała, wpatrując się w opar upalny wznoszący się już z miasta położonego niżej. Wyobraźnia jej jednak sięgała dalej i widziała przed sobą całą Europę rozpościerającą się jak ul ruchliwy. Widziała w dali błękitnej Francję, miasta niemieckie, Alpy, dalej jeszcze Pireneje, a za nimi spieczoną przez słońce Hiszpanię. Wszystkie te krainy wysilały się w jednym kierunku. Chciały posiąść dziwną tę osobistość, która wyrosła ponad światem. Żadne państwo nie pragnęło niczego więcej, jak tylko, żeby on niem rządził. A on odmawiał wszystkim. Odmówił wszystkim, powtarzała bez tchu prawie. Tak, wszystkim. Przypuszczamy, że czeka na decyzję Ameryki, bo, jak wiesz, piastuje tam jeszcze stanowisko delegata.
Ile lat on liczy? Spytała Mabel. Nie więcej, odrzekł Oliver, jak trzydzieści dwa lub trzy. Dopiero przed kilkoma miesiącami wstąpił do służby publicznej. Poprzednio żył odosobniony w stanie Vermont. Następnie stanął jako kandydat do Senatu. Wygłosił kilka mów i był mianowany delegatem, aczkolwiek nikt nie zdawał sobie sprawy z jego potęgi. Resztę już wiesz. Mabel zadumana poruszyła głową. Nic nie wiemy, rzekła. Nic a nic. Gdzie posiadł wszystkie te języki, którymi przemawia? Przypuszczają, że wiele podróżował, ale nikt nie jest pewien tego. On sam zaś nic nie mówi o tem. Zwróciła się ruchem nagłym ku mężowi. Ale co to wszystko znaczy? W czem leży jego potęga? Powiedz mi, Oliverze. Oliver uśmiechnął się, potrząsając głową. Hmm. Markham opowiada, że ona leży w jego niedostępności, zepsuciu i w krasomówstwie. Ale doprawdy to nic jeszcze nie wyjaśnia. Istotnie, przytaknęła Mabel, to nic nie wyjaśnia. Powiedziałbym raczej, że potęga ta leży w jego osobistości, ale osobistość to tylko etykieta. Etykieta zaś to kartka z napisem także nic nie wyjaśniającym. Tak, to tylko etykieta, a jednak w tem właśnie moc jego spoczywa. Czuliśmy to wszyscy w Paul's Hause i następnie na ulicach. Czyś nie odczuwał tego? Hmm, czy nie odczuwałem? Zawołał Oliver z oczyma gorącymi. Chętnie oddałbym życie za niego. Zawrócili następnie do domu, lecz żadne z nich nie przemówiło słowa o matce leżącej tam na górze bez życia, dopóki nie przestąpili progu. Przygotowują nieboszczkę teraz do pogrzebu, rzekła Mabel cicho. Oliver skinął głową poważnie. Pragnąłbym, aby pogrzeb odbył się dziś po południu. Mam kilka godzin wolnych. Ale Mabel, czy wiesz, kto chodził po księdza dla matki?
Domyślam się. Tak, to Philips. Widziałem go wieczora ubiegłego. Więcej już tu nie przyjdzie. Przyznał się do winy? Tak. I był przytem bardzo zuchwały. Czoło Olivera zmarszczyło się przy tych słowach. Wnet jednak twarz wypogodziła się zupełnie. Skinął głową żonie, wchodząc na schody, i poszedł raz jeszcze zajrzeć do pokoju matki. Dla niepoprawnego radia kropka p l czytała Katarzyna.